Mogę już ruszać. Mogę już ruszać całym drzewem.
Wow! <clears throat> Wow! Let's go! Co? Wow! Oh. Kurde, jak zaraz dyrektor wyjdzie z tej szkoły, kuźwa. Dobra. Jedziemy wyżej. Chociaż już się rusza to drzewo całe. Wow! Nie no, o kurwa. O kurwa. Nie, już wyżej nie wchodzę, bo się rusza całe drzewo ze mną, więc... Jej, mogę ruszać drzewem! Woo! Mogę drzewem ruszać, kurna! Woo! To się kuźwa nazywają drzewa. Nie, bo jeszcze całe drzewo rusza, <laughs> boję się. No, fajna szkoła w ogóle. osiem, pięć lat do niej chodziłem podstawówkę. Najlepsze właśnie drzewa są tam, gdzie są one dbane, czyli jest ich mało. Na przykład w parkach różnych. Albo na, w Warszawie na ulicach <laughs> jest dużo takich drzew. A w lesie to są, w środku lasu to zazwyczaj są takie bez gałęzi. W ogóle. Fajne widoczki. Dobra, chyba będziemy schodzić stąd. O, bo jeszcze wyżej? Nie no, wyżej. Wyżej nie. Nie no. Wyżej to bym wszedł, jakbym chciał przejść z jednego drzewa na drugie. <laughs> Nie no, nie żartuję. Ale... O, popatrzmy sobie, jak se grają w piłkę. Kto wygrywa. Co nie?
jedenaście minut. Te kurde drzewo na początku to... <laughs> No, no chciałem wejść na to tutaj drzewo, ale mi się nie udało. Oczywiście, bo... Bo... No bo przed chwilą wszedłem na drzewo i miałem spompowane ręce już. Zresztą tu nie ma żadnych gałęzi nawet na tym drzewie. Ciężko jest. Trzeba pompować. Robić jak najwięcej pociągnięć. I się będzie umiało wyżej wejść. Dobra, to teraz chodzimy. To dam kamerę jeszcze na dół w sumie. Bo nie. Ale też będę nagrywał z lasu oczywiście drzewka. Czemu nie? W lesie też ponagrywam, w lesie też są fajne drzewa. A widoki jeszcze są lepsze. Bo jednak, że tak powiem, widok szkoły nie naprawia mi optymizm. Nie napawa mnie optymizmem. No kuźwa, zablokowałem się na gałęzi. Dobra.
I zajebiście. I kuźwa zajebiście. Takie wysokie. Gdzie ja tam byłem? Byłem tam... A, ciężko powiedzieć. Ale prawie przy czopku w każdym razie. To. Pół. Cześć. Do zobaczenia w następnym odcinku.